Czy dziennikarz muzyczny powinien umieć zaśpiewać, czy to absolutnie zakazane?
Powinien znać się na muzyce, powinien umieć czytać nuty i powinien umieć zaśpiewać.
Czy płyty winylowe mają uczucia, gdy są ustawiane grzbietem do ściany?
Płyta winylowa ma uczucie wtedy, kiedy jest odtwarzana.
Czy dziennikarz muzyczny potrafi ocenić, czy ktoś śpiewa pod prysznicem lepiej niż na scenie?
Nie miałem okazji nigdy słuchać nikogo pod prysznicem.
Co bardziej boli, zarysowany winyl czy pytanie, a nie może puścić czegoś znanego?
Wydaje mi się, że zarysowany winyl.
Czy DJ powinien dostawać napiwki za granie piosenek na życzenie?
Oczywiście.
Czy można jeszcze ufać komuś, kto mówi, że wszystko jedno co gra?
Nie.
Czy jest większym grzechem fałsz, czy brak groove'u?
Zależy w jakich okolicznościach.
Czy słuchanie disco polo w tajemnicy to forma guilty pleasure, czy już potrzeba terapii?
Potrzeba terapii.
Czy DJ powinien znać kroki do Makareny?
Każdy zna.